V G Storm kropka com oraz Rafał Węsierski prezentują audioserial pod tytułem Paladin of the Sky. Ostatnia opowieść. Słuchowisko oparte jest na grze audio pod tytułem Paladin of the Sky, created by Aaron Baker. Odcinek drugi. A gdzież ja się znalazłem? Hmm, ta polana wygląda zupełnie inaczej niż ten tropikalny las, niż ta dżungla pełna potworów. Och, jak tu przy... A! A, jak śmiesz ty potworze mnie atakować? On wygląda mi na pokrytego łuskami rogatego smoka. Czym by mu tu przyłożyć? Hmm, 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 hmm. Może... Hmm, niech pomyślę... Hmm. Hiya! Flame Blizzard! Hmm, to za słabe. Hmm, czym by go tu... O nie, zbliża się do mnie. Ciekawe, co tym razem wymyśli. Nie dam mu tym razem czasu do namysłu. Hmm, już wiem. Hiya! Infinite Pulse! Ha, zraniłem go, ale co on robi? O nie, otwiera paszczę i... O nie, to jakaś trucizna. Już ja ci pokażę, ty draniu. Nie będziesz mnie tutaj tak atakował. Muszę się skupić. Wiem, że trucizna już krąży w moich żyłach, ale muszę się skupić. Mm, czym by go tu zaatakować? Meteora! Padł, padł, ale, ale ja już nie wyżyję. No obudź się, chłopcze, obudź się. Dobrze, dobrze, otwierasz oczy. <clears throat> Nie odwracaj ode mnie głowy ani od światła. Pij, pij, to lekarstwo ci pomoże, bo inaczej trucizna cię zniszczy. Znaleźliśmy cię, a obok leżał trup Behemota. Nie do wiary, że to ty właśnie go pokonałeś.
Kilka dziewcząt widziało twoją walkę. Wiemy, że jesteś smoczym łucznikiem. No pij, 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 pij. Łykaj, łykaj, dobrze. Dobrze. Posłuchaj. Mam nadzieję, że dobrze mnie słyszysz. Mamy jeszcze jeden taki problem. Jeszcze jeden problem. Od południa, czyli od... No, od południowej strony naszej wioski. Tam, gdzie przebiega dalsza część traktu ku miastu Waran. Jest kolejny potwór. Eee, prosimy cię, abyś pomógł nam go pokonać. Bez ciebie nie damy sobie rady. Twoja moc jest potężna, potężna, chłopcze. Takich jak ty już jest mało w naszym świecie. Dziewczęta twierdziły, że spadłeś z nieba. Widziały, jak otworzyło się ogniste oko wśród chmur, z którego wyleciałeś. No, pomóc ci w czymś jeszcze, chłopcze? <clears throat> Ja... ja... Gdzie ja jestem dokładnie? Jak się wasza wioska nazywa? Trochę jeszcze... Jak Ross Myers, czuję się dziwnie, ale... No... Ale czy powrócę do zdrowia całkiem? Czy coś ta trucizna mi zrobiła, że nie będę mógł się poruszać? Eee, Ross Myers, tak? Posłuchaj, będziesz mógł się poruszać normalnie. I żadna twoja rzecz nie została ruszona, nawet ta dziwna... Mm, jakby, jak oni to mówili? Konsola światów? Jest u nas taki, wiesz, czarownik, szaman, nazywa się Jaki Jaki. Jeśli czujesz się na siłach, to chodź, zaprowadzę cię do niego. No, tylko ostrożnie, nie przemęczaj się. No, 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 poczekaj, podniosę cię. Hop. Dobrze jednak, że łóżko postawiłem przy drzwiach. No to <clears throat> idziemy. Ot i nasza wioseczka. Amonhatter się nazywa. Zaprowadzę cię do szamana. Do Jaki Jaki. Nie bój się go. To dobry człowiek.
A, to jest właśnie jego chata, widzisz? Upstrzył ją muszelkami. <laughs> Muszelkami. A bo wiesz, tutaj jest niedaleko morze, ale no, ja już może pójdę, a ty, ty zapukaj, ja nie godzien tam wchodzić, no. A potem wróć do mojej chaty, to pogadamy jeszcze. Ten domek wygląda jak czarownica ze szpiczastym kapeluszem. A co mi szkodzi zapukać? Kto tam puka? Wejść, nie czekać, nie przeszkadzać. To ja, Ros. Przybyłem z innego świata i znalazłem się tutaj. Pomogłem wam pokonać Behemota. Proszę, abyś mnie wysłuchał. Dobrze, dobrze, możesz wejść, ale pamiętaj, jeśli chcesz marnować swój i mój czas, źle się to dla ciebie skończy. Ech, cóż za niegrzeczny typ. Taki, co to coś knuje i nie chce wyjść ze swojej chaty. Ach, jak ja takich nie lubię, ale dobra, no. Potrzebuję, no, rady. Hmm, popatrzmy na tą moją konsolę. Zielony pasek prawie się zbliża. Aha, czyli musieli ją niechcący upuścić na ziemię. Dobra, dobra, najwyżej wchodzę w to. No. Witaj, szlachetny szamanie, czarowniku jaki, jaki. Przybyłem w ważnej sprawie. Otóż słyszałem, że macie problemy, że od południowej strony wioski czyha stwór. Myślisz, że powinienem coś z nim zrobić? Odpowiedz coś, no bo tak gadać samemu to no troszeczkę jest dziwnie. Mm, powiem ci szczerze, powinienem sam to załatwić. W sumie jestem czarownikiem i szamanem. I chyba tak zrobię, więc jeśli chcesz, chłopcze, wracaj do swojego świata. Mam nadzieję, że potrafisz, rzecz jasna. <clears throat> Przepraszam. Wiesz, jak to jest we wsi. Człowiek może się nabawić kataru.
Także wracaj do swojego świata, a ja się wszystkim zajmę. Naprawdę nie ma co. Zresztą i tak musisz e, odpocząć. Przecież trucizna Behemota wyrządziła ci e, w swoim organizmie dużo złego, więc sprawdź, czy możesz. I tyle, no. Niech cię Veniriksy strzegą i niebiosa prowadzą. Racz mi, drogi Rosie Mayers, pokazać, jak to wygląda, kiedy odlatujesz w inne światy. Dobra? No zgoda, a zatem trzy, dwa, ale ja jaki głupi, muszę zobaczyć. Okej, jest zielony pasek, a zatem trzy, dwa, jeden, start! A kto to jest? O ja tam nie wiem. Przecież wiesz, że nie jestem od myślenia, tylko od tego, by te małe, brzdące smocze niziołki dostały się na planetę Gzex do Akademii. No ale on wygląda jak jeden z tych niziołków. To może, no, kto to wie? No ja też nie wiem. Był to drugi odcinek serialu słuchowiskowego Paladin of the Sky. Ostatnia opowieść. Wystąpił Rafał Węsierski.